Marek Wleciałowski, drugi trener reprezentacji Polski. Oglądacie Extra Time. Rola trenera, asystenta drugiego jest bardzo istotna z uwagi na to, że jak to się mówi, z drugiego rzędu czasem więcej widać. Pierwszy trener musi mieć takie zaplecze w postaci zaufanego, czasem kilku zaufanych ludzi, którzy y, tworzą bardzo dobry klimat pracy, którzy często potrafią zainspirować, pokazać pewne kierunki i pomóc w podjęciu często bardzo ważnych decyzji. Jeżeli chodzi o bezpośrednie przygotowanie do meczu, rola asystenta, rola sztabu y, trenerskiego y, jest ściśle określona. W wielu przypadkach, tutaj w naszym przypadku polega ona na, na analizie stałych fragmentów gry przeciwnika, na przygotowywaniu y, wszystkich tych elementów, które są związane ze stałymi fragmentami z punktu widzenia y, personalnego, kto za co odpowiada, przewidywania pewnych sytuacji, które mają miejsce i które mogą mieć miejsce na boisku i przygotowywanie również jakby wprowadzania i informowania na bieżąco o tych wszystkich sprawach pierwszego trenera. Yy, Oprócz takich, yy, nazwijmy, typowych czynności związanych właśnie z, z pewną dokumentacją pracy, którą również trzeba prowadzić, jest również rola trenera związana z taką obserwacją, ja to nazywam detali, czyli pewien klimat, który się tworzy wokół drużyny, pewne relacje, które takie w moim odczuciu to są bardzo ważne informacje, to są drobiazgi, często zachowania, gesty, jak rozgrzewka w tych dniach poprzedzających mecz wyglądała, jak trening wyglądał. I to są wszystko tematy do dialogu z pierwszym trenerem, który nie zawsze jest w stanie to wszystko objąć i on dopiero otrzymując te informacje bardzo, bardzo szczegółowe, tworzy sobie swoją pewną wizję tego przedsięwzięcia, jaki jest mecz.